Cześć moi drodzy, witajcie. Jesteśmy nad morzem i chciałbym wam pokazać, że spotkałem tutaj chleb, który jest z Kaszub, prawdziwy kaszubski chleb. Pokażę wam za moment. Patrzcie. Napisy są po kaszubsku. Nie wiem, czy widać. Chleb GBURSCZI. Chleb GBURSCZI. Nie wiem, co to znaczy. Zaraz zobaczymy w słowniku. GBURSCZI chleb krojony. Krojony. Wszyscy rozumiemy, prawda? GBURSCZI. Zaraz zobaczymy w słowniku, co to znaczy. Jestem ciekaw, czy rozumiecie. Pewnie nie, skoro ja nie rozumiem, co to znaczy GBURSCZI. Zobaczmy do słownika. Znalazłem słownik kaszubsko-polski kaszebe kropka org. GBURSCZI. I GBURSCZI to znaczy agronomiczny. Hmm, dziwne słowo. Agronomiczny. Może to znaczy po prostu wiejski. Chleb wiejski. Chleb wiejski po kaszubsku to GBURSCZI chleb. Ciekawe, co? Myślę, że będzie dobrze smakował. Trzymajcie się. Na razie, cześć. Pa, pa.